No witam. Dzisiaj ja odkryłem po przymrozkach tragedia. Nic nie pomogły żadne przykrycia. Agrowłókniną wszystko pomarzło. Znaczy no pomarzło, wiadomo, że odbije, no ale szkoda. Alokazja Bris, Brisbanensis. Też ją delikatnie złapało. No ale mam ich dużo. <laughs> To o tym się nie przejmuję. Kanna Musa Folia Grande. Troszeczkę. Alokazja. Też yy, przymarznięta. I proszę. Maurelasy, każdy jeden. Basioki do obcięcia, wszystko. Kolokazja gigantea <laughs> padła. Pod przykryciami, pod wiaderkami były też, no ale u mnie był mróz sześć co najmniej. Bananowce wszystkie. Ten Maureli, ale był trochę miał grubsze przykrycie, ale no też go złapało oczywiście. Zielony. Datury wszystkie, które liście wypuściły, już nie ma ani jednego. Pewnie wypuszczą, wiadomo, no nie. Kolokazja giganta, tej się nic nie stało. <laughs> Gdzieś była głęboko wsadzona. Maureli w doniczce to samo. No wiadomo, daktylowcowi się nic nie stało. Ten Maureli w miarę, ale miał grubszy, grubszą fizelinę i, i wiadomo. Te marketowskie wszystkie cienkie to o kant, za przeproszeniem. Tu już Maurelego podciąłem ostatnio, widzę, że już wypuszczę. No ale są wsadzone, będą szły dalej, myślę. Musa folia grande, każdy jeden liść, ale myślę, że chyba dalej wybiją. Będą szły. Datura to chyba była pachnąca. Wszystkie listki zmrożone, no ale ani jednego nie przeżyło. Musa Basio. Fajnie było, za szybko ciepło. Porozwijały. Też się podpuściłem, wszyscy sadzili, ja też. Datura, to nie wiem nazwy. Tamarillo, oczywiście wszystkie liście poszły. Aż miał tak fajnie rozwinięte. I na końcu kanna, ale nie wiem jaka. Też teraz jeszcze idziemy najgorsze. Pokażę wam. Gunnerka.
No i proszę, była przykryta fizeliną dwoma foliami i tak ją złapało. Minus pięć to już nawet więcej to było, to już jest za dużo. To już trzeba było budę nie ściągać i w budzie trzymać. No szkoda liści, dosyć duże były. Ale co zrobić? Dobra, powycinam. Jeszcze dzisiaj to już nie mam czasu, powycinam jej kwiatostan. Niech szybko odbuduje liście, nie w liście idzie, a nie w kwiaty. Kwiaty są niepotrzebne i tak nasion nie zbieram. Trzeba wyciąć kwiatostany, ładnie pójdzie. Nowe liście będą od razu bardzo duże szły. W tamtym roku też powycinałem i naprawdę dużo lepiej gunery, gunnera rośnie, bo idzie w liście. No jeszcze zapowiadałem na jutro dwa na plusie, na minusie w nocy. No myślę, że pewno przymrozek może będzie, może nie, ale już to u mnie nic, <laughs> nic więcej nie zaszkodzi. I tak wszystko pomarznięte. No to co, do następnego odcinka, jak już wszystko ładnie odbije, będziemy nagrywać. Na razie.